31 maja i 1 czerwca i wtedy na pewno będzie.
28 stycznia w dzierżoniowskim ratuszu odbyły się warsztaty dla młodzieży z pisania wniosków do Zielonego Budżetu Dzierżoniowa. Mieszkańcy powyżej 16 roku życia mogą zgłaszać, a potem wybrać projekty, które poprawią estetykę naszego miasta pod względem przyrodniczym.
Zielony Budżet Dzierżoniowa to propozycja dla mieszkańców naszego miasta. Zachęcamy do tego, by do 21 lutego złożyli wnioski do takiego zielonego budżetu obywatelskiego. To mogą być wnioski inwestycyjne wyłącznie w trzech kategoriach: do 300 tysięcy, do 50 i do 10 tysięcy. Dziś przeprowadziliśmy szkolenie dla młodzieży, która z kolei będzie ze swoimi rówieśnikami pracowała w szkołach nad złożeniem takich wniosków do budżetu obywatelskiego. Zależy nam na tym, ponieważ właśnie osoby od 16 roku życia mogą już składać wnioski do budżetu obywatelskiego i także dzierżoniowianie od ukończenia 16 roku życia będą mogli na te projekty, na te wnioski głosować. Do 21 lutego czekamy zatem na wnioski, później przyjdzie czas na ich weryfikację. Zrobi to specjalna komisja powołana tu w Urzędzie Miasta, złożona m.in. ze specjalistów z zakresu inwestycji. Oszacujemy, czy te wnioski mieszczą się w budżecie, czy rzeczywiście tereny wskazane przez wnioskodawców należą do miasta. I wiosną, w kwietniu, ogłosimy taką listę już, na którą będzie można głosować. Głosowanie będzie się odbywało od 5 maja do 1 czerwca w dwojaki sposób, zarówno elektronicznie poprzez naszą platformę e-Urząd, a także w taki sposób tradycyjny, czyli na kartach do głosowania opieczętowanych w kilku punktach stałych w mieście, między innymi w Urzędzie Miasta, w Centrum Seniora, w Bibliotece Miejskiej w Dzierżoniowie. A oprócz tego będziemy też ustawiali w różnych częściach miasta mobilne punkty do głosowania, między innymi podczas Dni Miasta.